To zaczniemy testować stację Fossibot. To będą pierwsze testy, czyli sprawdzenie maksymalnego obciążenia, sprawdzenie, czy prawidłowo wskazuje obciążenie, czy prawidłowo pokazuje e, moc e, e, ładowania. E, kolejnym będzie właśnie sprawdzenie pojemności. Jeszcze jeden test, taki klasyczny, co w całym internecie można te stacje zobaczyć i e, zobaczyć, jak e, testują ludzie, czyli podłączają różne urządzenia, jakieś tam wiertarki, młoty czy inne rzeczy. Ale ja przetestuję ją jeszcze pod względem e, po zasilania przyczepy kempingowej, ponieważ ta stacja będzie mi służyć e, na dwa, dwa sposoby. Będę jej używał i do przyczepy kempingowej, po to mam też panele solarne, żeby móc na dzikusa wyskoczyć do zasilania przyczepy, i w przypadku braku zasilania z sieci miejskiej będę ją wykorzystywał w domu. Mogą zdarzyć się wyłączenia, więc taką stację kupiłem też właśnie w celach zasilania w domu, żeby pozasilać najważniejsze urządzenia. Dla mnie osobiście, mieszkam w bloku, dwa i cztery kilowata wystarczy, żeby podtrzymanie zrobić na lodówkę, światła trochę mieć, ewentualnie jakiś, czy tam telewizor, czy jakieś inne urządzenia, telefony ponaładować, tego typu rzeczy. Zaczynamy test. Sprawdzimy na początek, na ile prawidłowo pokazuje stacja, ile, jaką mocą jest obciążona. Otwieramy wentylację stacji, tak producent zaleca. Ok. Dobra. Na razie nie mamy nic, żadnego obciążenia podłączonego. Tu mam te żarówki, każda ma po sto watów. Będziemy sprawdzać. Sprawdzimy tak, napięcie zasilania, jakie przychodzi. dwieście trzydzieści. O, dobra. dwieście trzydzieści dziewięć.
Odepniemy przewody, będzie łatwiej. Pobór prądu pokazuje zero i miernik też wskazuje zero. No dobrze. Włączymy pierwszą żarówkę, która ma sto watów. Stacja pokazuje osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem watów. Pobór prądu zero przecinek trzydzieści osiem ampera. Przy tym obciążeniu sprawdzimy jeszcze raz napięcie. dwieście trzydzieści dziewięć. Dwie stuwatowe żarówki sto osiemdziesiąt dziewięć. trzysta, trzy, dwie, trzy, trzystuwatowe trzysta watów powinno być dwieście osiemdziesiąt osiem, trzysta osiemdziesiąt pięć, czterysta osiemdziesiąt jeden. No, żarówki powinny pokazywać łącznie pięćset watów. Sprawdzimy napięcie. dwieście trzydzieści cztery. Jaki prąd pobierany jest? dwa przecinek czternaście ampera. Stacja pokazuje czterysta osiemdziesiąt watów. A teraz przeliczymy, ile to powinno wyjść. Pomiary zrobione, obliczenia również i wychodzi następująco. Przy jednej żarówce e, stacja pokazała osiemdziesiąt sześć. Z pomiaru prądu i napięcia i obliczeń przy założeniu cosinus phi dziewięćdziesiąt dziewięć. E, dlaczego przyjmuję dziewięćdziesiąt dziewięć cosinus phi? Jest to, są to zwykłe ża-, żarówki, praktycznie czyste rezystancyjne obciążenie. E, wychodzi, stacja pokazała osiemdziesiąt sześć watów żarówka, z obliczeń też mi wychodzi osiemdziesiąt sześć.
E, przy obciążeniu pięcioma żarówkami powinno być, e, powinno być, e, pięćset watów. E, jak widać, żarówki nie trzymają swojego watażu. Stacja pokazała czterysta osiemdziesiąt jeden watów z pomiaru prądu i napięcia, przyjmując cosinus phi dziewięćdziesiąt dziewięć, wychodzi, że moc była czterysta osiemdziesiąt osiem. Jest to różnica siedmiu watów. Przy napięciu sieciowym to nie jest duża różnica, to jest dość, y, mała. E, także jest niewielki błąd w pomiarze przez stację. Natomiast, y, myślę, że ten błąd nie jest aż tak duży, e, żeby można było powiedzieć, że coś stacja źle mierzy. Oczywiście zaznaczam, że podłącza-, podłączałem tylko pod gniazda sieciowe, czyli z przetwornicy, y, przetwornicy stacji. Nie robiłem, ob-, nie sprawdzałem, e, obciążenia na gniazdach, mm, dwunastowoltowych i na gniazdach U S B. Przetestujemy stację pod względem maksymalnego obciążenia. Mam przygotowanych kilka odbiorników. Jednym z nich będzie termowentylator, który ma nastawy na tysiąc watów i dwa tysiące watów. E, nie ma tyle poboru energii ten termowentylator. E, kolejnym odbiornikiem będzie suszarka, opalarka, która ma też ustawienia na tysiąc i na dwa tysiące watów. E, do tego mam jeszcze pięć żarówek, e, po sto watów, e, przynajmniej deklarowane. E, w ten sposób będę mógł w miarę, e, obciążyć maksymalnie tą stację, a nawet, e, więcej przeciążyć ją, e, zobaczyć, ile jeszcze da radę, e, i ile maksymalnie można by było do niej podłączyć. Tak więc zaczynamy. Obciążę tym wszystkim, co mam, czyli tu jest niecałe dwa kilowatowe, tu jest niecałe dwa kilowatowe, tak łącznie jeden i osiem, jeden i osiem mniej więcej mają, czyli będzie trzy i sześć kilowata. Plus pięć żarówek będę włączał po kolei, każda prawie po sto watów. E, czyli będziemy mieli no cztery i jeden kilowata. Ciekawe, do, co zrobi stacja, na ile obniży napięcie, a może się całkiem wyłączy. Drugi stopień termowentylator. Pierwszy stopień, drugi stopień opalarki.
Podłączę od razu miernik, żeby wskazywał mi napięcie i ja od razu będę mówił sto osiemdziesiąt cztery i osiem. Mamy trzy i sześć kilowata, trzy i siedem, sto osiemdziesiąt dwa i dwa wolta, trzy i osiem, sto siedemdziesiąt dziewięć i sześć wolta, trzy i dziewięć kilowata, sto siedemdziesiąt siedem volt, cztery kilowatty, sto siedemdziesiąt cztery pokazało i stacja się już przy czterech kilowatach wyłączyła. trzy i dziewięć jeszcze szło. A teraz jeszcze zrobię jeden test. Eee, trzy i dziewięć kilowata jeszcze przyjmowała stacja i trzymała zasilanie. Co prawda było dość niskie napięcie, ale zobaczymy, czy jak długo będzie. Poczekam po prostu około, e, powiedzmy pięciu minut, może, może trochę krócej. Zobaczymy, czy stacja po prostu przez chwilę nie będzie dawać na trzy i dziewięć kilowata zasilanie i może się po chwili wyłączyć. Termowentylator włączony na maksa. Opalarka. trzy i dziewięć kilowata. sto siedemdziesiąt siedem volt. No, sprawdzimy. Mija sześć minut. Stacja jest obciążona trzy i dziewięć kilowata mocy. E, obciążona jest na gniazdach sieciowych. Na wyświetlaczu wskazuje, że wiatrak chłodzenia się włączył.
Trochę ciepełka idzie poprzez wentylatory, ale to są, ci-, są ciche te wentylatory, nie słychać ich tak mocno. Co prawda teraz słychać bardziej opalarkę, ale wentylatory są ciche, także można powiedzieć, że stacja jest dość cicha w swoim działaniu. trzy i dziewięć kilowata. Myślę, że ciągło dłuższy czas to tak podziała. Przy czterech kilowatach stacja już się wyłączała. A jeszcze raz zmierzę napięcie. sto siedemdziesiąt osiem, sto siedemdziesiąt osiem i jeden wolta. Podsumowując test obciążenia stacji, e, wytrzymuje stacja obciążenie dwa tysiące czterysta watów e, i wszystkie odbiorniki e, działają. Jeszcze z tą mocą. Jeszcze stacja trzyma parametry e, napięcia sieciowego. Jeżeli podłączymy więcej obciążenia, stacja będzie ograniczać tą moc poprzez obniżanie napięcia. Maksymalnie obciążenie trzy tysiące dziewięćset watów. Wówczas napięcie spada do sto siedemdziesiąt osiem woltów. Poniżej stu osiemdziesięciu woltów jest to dla urządzeń e, sieciowych e, do gniazdka zwykłych. E, jest to stanowczo za mało. E, moje odbiorniki do testów były e, prostymi odbiornikami grzejnymi e, i zwykłe żarówki, co e, obniżone napięcie pozwalało dalej działać tym urządzeniem. Jeżeli podłączymy większą ilość urządzeń elektronicznych, te urządzenia nie będą już działać poniżej pewnego progu napięcia. Poniżej dwustu woltów urządzenia praktycznie powinny przestać działać. E, obciążenie już powyżej trzy tysiące dziewięćset watów, po, przy podłączeniu czterech tysięcy watów stacja już się wyłącza, to już jest jej, dla niej za dużo. Uważam, że test jest dobry i stacja pod tym względem zdała swój egzamin, czyli dwa tysiące czterysta watów można do niej podłączyć, ona spokojnie takie obciążenie da radę zasilać i utrzyma parametry sieciowe. Kolejny test z stacji. Teraz przetestujemy, jaką moc pobiera podczas ładowania z gniazda sieciowego. Mam tutaj, tak jak pokazywałem, kabelek do zasilania. To nie jest oryginalny kabelek, który był dostarczony ze stacją, po prostu mam identyczny, który spreparowałem w ten sposób, że mam wyciągniętą żyłę fazową do zaś-, w kabelku, tak żebym mógł złapać to cęgami i zmierzyć, jaki prąd będzie płynął przez przewód podczas zasilania. Drugi miernik mam podłączony do gniazda. Wskazuje mi napięcie zasilania. Na tej podstawie policzymy, jaką moc pobiera stacja z gniazda, a jaka będzie wskazywana na wyświetlaczu. Ok. Stacja jest podłączona. Pokazuję tutaj symbol. Wskazuje. I aktualna moc, jaka jest, jaką jest zasilana, to wychodzi. Ustawimy na trzysta watów. trzysta watów. Stacja pokazuje, że pobiera trzysta watów, żeby mogła naładować się. Trochę testy obciążeniowe obciążyły tą stację. Napięcie dwieście trzydzieści jeden woltów w gniazdku, prąd ładowania jeden przecinek pięćdziesiąt sześć ampera. Zmieniamy moc ładowania na pięćset watów. Stacja pomału zwiększa swoją moc, pokazuje tutaj pięćset watów y, mocy pobieranej z sieci. Napięcie dwieście trzydzieści jeden, prąd ładowania dwa przecinek dwa i trzy ampera. Ustawiamy moc ładowania stacji siedemset watów. Stacja pokazuje siedemset watów. Napięcie w gniazdku dwieście dwadzieścia dziewięć, dwieście trzydzieści. Prąd ładowania trzy i dwie dziesiąte ampera w zaokrągleniu. Ustawiamy moc dziewięćset watów.
Stacja zwiększa swoją moc ładowania do dziewięciuset watów. Napięcie w gniazdku zasilającym dwieście dwadzieścia osiem woltów. Prąd ładowania cztery i jeden ampera. Ustawiamy moc ładowania stacji tysiąc sto watów. Na wyświetlaczu zwiększa się moc ładowania do tysiąca stu. Pokazuje Supercharge, szybkie ładowanie, napięcie dwieście dwadzieścia osiem w gniazdku, prąd ładowania ustabilizuje się cztery dziewięćdziesiąt pięć ampera. Pomiary, jaką mocą ładuje się stacja, wykonane, obliczenia też zrobione i przedstawia się to następująco. Przy ustawieniu trzystu watów e, faktycznie stacja pobiera trzysta czterdzieści watów z gniazdka, trochę więcej niż jest ustawione. Przy ustawieniu pięciuset watów e, z pomiarów i obliczeń wynika pięćset cztery. Także w zasadzie to jest, można powiedzieć, to samo. Przy ustawieniu siedmiuset watów stacja pobiera sześćset dziewięćdziesiąt sześć. Też można powiedzieć, że to jest ten sam wynik, to tolerancja błędu i pomiarów jest trochę większa. Przy ustawieniu dziewięciuset watów stacja pobiera osiemset osiemdziesiąt osiem, tak mi wyszło z obliczeń, także trochę mniej niż faktycznie. I przy ustawieniu tysiąc sto watów, czyli tym najszybszym, największym zasilaniu dla, do ładowania, faktycznie z obliczeń i z pomiarów wyszło mi tysiąc siedemdziesiąt dwa waty, także troszkę mniej. Nie wiem, czy to jakiś błąd przekłamania, że przy pozycji trzystu watów wyszło mi więcej. Wszystkie pozostałe, pozostałe były niemalże tak samo, pod tym samym, tyle samo wskazywały, tam nie, niewielkie różnice są. Na kolejne testy stacji zapraszam do, do następnej części filmu. Ten już będzie dość długi, a kolejne testy będą wymagały więcej czasu na zrealizowanie. Na, będzie to sprawdzenie jej pojemności, czy faktycznie ma deklarowaną przez producenta, prądu i mocy zasilania i ładowania z paneli fotowoltaicznych, jak to wygląda. Oraz będę jeszcze ją testował, ponieważ ona ma taką dość bardzo fajną funkcję zasilacza awaryjnego. Także to będzie w kolejnym filmie, kolejne testy. Zapraszam do oglądania i dziękuję.